Siema mordy, widać, że nie jest dobrze z moją fryzurą. Dzisiaj golimy się na łyso. Oczywiście żartuję, po prostu zgolimy te całe siano na mojej głowie. Nie chodzi mi o te siano, tylko słuchajcie, chodzi mi o te siano. No i oczywiście druga rzecz, no dlaczego nagrywam w słuchawkach, ponieważ gdybym ich nie miał, byście mnie słyszeli tak. Słuchajcie, naprawiłem swój problem, już słychać mnie normalnie, także wiecie, jak jest. Do czasu, kiedy to nie minie, będę nagrywać w słuchawkach. I mam dla was jakby taki challenge. Do końca 3 miesięcy wbić, słuchajcie, 200 subskrypcji, to wtedy robimy cały dzień na Flyparku. I nam wyjdzie 300 subskrypcji do końca 5 miesięcy, to wtedy będziecie mieli do wygrania skina w Fortnite. Także no, myślę, że jest dobrze, myślę, że jest fajnie, wszystko jest w porządku, prawda? Oczywiście musiałem coś zwalić, ponieważ jestem takim tuchedem, że nagrałem vloga, znaczy w sumie początek vloga, ale bez wstępu, czyli że bez tego, co teraz robię. Oczywiście mój tu kanał musimy zasubskrybować, który wam się tu wyświetla, gdzieś tam na dole. Zmieńcie go na szary, bo to będzie taka magia i będziecie mogli sobie coś wyobrazić i wtedy to dostaniecie, także poggers. Oczywiście jeszcze musicie zostawić lajka, znaczy w sumie nie musicie, ale by było mi naprawdę bardzo miło, kiedy byście zostawili takiego lajka i on się powinien zmienić na niebieski, a wiecie, niebieski to jest taka ocean, a ocean to jest jakby, wiecie, morze, a morze to jest takie wakacje. Czyli że jak zostawicie lajka, to będą szybciej wakacje. Nie no, oczywiście żartuję, ale możecie go zostawić. A my co, lecimy już do vloga. Przepraszam was za mój wygląd i ogólnie za te słuchawki, ale no, muszę gadać na tych słuchawkach, ponieważ mnie ogólnie będzie bardzo słabo słychać. I jeszcze za mój wygląd też przepraszam, ponieważ dopiero co wstałem. Początek vloga to ja teraz pójdę się ubrać, pójdę coś zjeść i będziemy wyjeżdżać. Trochę jeszcze wam przepraszam was za to, że teraz zamulam, ale wiecie, jak to jest, kiedy dopiero co wstaniecie, nic nie zjedliście, jesteście jeszcze, wiecie, do końca nieobudzeni, a ja co, lecę teraz już się ogarnąć. W ogóle za 3 godziny gdzieś pojedziemy dopiero za fryzjera, bo jest chyba, nie wiem, czekajcie. Dokładnie 9, a ja jadę o 12 do fryzjera. Ogólnie kiedy wy to widzicie, to mnie nie ma w domu, także to jest jakby odcinek nagrywany na zapas, także no. Wy to widzicie trochę później. Jestem po wstępie nagrania, czyli że to, co widzieliście na początku i słuchajcie, ja już zmieniłem sobie golf, żeby wiecie, jakbym... Zawsze mnie to denerwuje, kiedy mi tu wpada pod szyję, a jak mam golf, to mi jeszcze bardziej tam często wpada. Ale jeszcze przed pojechaniem do fryzjera muszę nakarmić zwierzaki. Bubuś już tutaj, zobaczcie, ma... Świnka też już jest nakarmiona, zobaczcie, tutaj też ma jedzonko i wodę od razu wsypaną. Mi się właśnie tu napiła, także możecie zobaczyć, że ma mokrą ten.
Brutusek jak Brutusek zawsze leży i sobie tutaj odpoczywa i sobie wypoczywa jak zawsze. Wejron sobie tutaj chodzi, a my co, lecimy już, jedziemy. Zwierzaki są nakarmione, to już mogę jechać. Także co, jedziemy. Widzimy się w drodze.
2000 years later.
Zapomniałem nagrywać. Uwaga, moje podsumowanie. Po tym, jak wróciłem z fryzjera, zagrałem gdzieś 2 godziny w Fortnite'a. Później sobie tutaj poleżałem, ale już wam nie pokażę, bo jest syf. No i teraz do was nagrywam, już jest około chyba nie wiem, czekajcie. 18 godzina, także ja już będę kończyć vloga. Jeżeli chcecie więcej vlogów, to zostawiajcie tutaj 5 łapek albo 25. Wbijcie jak najwięcej łapek i piszcie pozytywne komentarze. I widzimy się w następnych vlogach. Pa!